Nowoczesny sprzęt wojskowy, stoiska służb mundurowych, pyszna wojskowa grochówka to główne atrakcje pikniku Silna Biało-Czerwona, który się odbył w niedzielę w Zawichoście. Honorowym gościem wydarzenia był wicepremier i jednocześnie prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński. Przez kilka godzin stoiska ze sprzętem i wyposażeniem Wojska Polskiego były oblegane przez uczestników pikniku. Wicepremier Jarosław Kaczyński w przededniu Święta Wojska Polskiego podziękował żołnierzom za zapewnianie bezpieczeństwa, podkreślając, że w obliczu wydarzeń, jakie rozgrywają się obecnie na świecie, Polska musi mieć silną armię.
Mamy wojnę bardzo niedaleko od naszych granic, właściwie tuż, tuż od naszych granic i nie ma żadnej gwarancji, że pewnego dnia, nie chcę mówić, że to będzie jutro, co, czy za tydzień, czy za miesiąc, czy nawet za rok, ale że któregoś dnia to się stanie, można powiedzieć, przesunie także i tu. I dlatego musimy być silni. Musimy być silni przede wszystkim poprzez naszą armię, poprzez jej rozbudowę, poprzez jej uzbrojenie najnowocześniejsze, najmocniejsze, jakie dzisiaj jest na świecie, ale także poprzez jej siłę duchową, moralną, bo broń nie zastąpi człowieka. Trzeba umieć walczyć.
Wojsko Polskie zaprezentowało na placu przy kościele świętego Jana Chrzciciela nowoczesne uzbrojenie i sprzęt. Żołnierze podkreślali, że oblicze wojska zmienia się w przeciągu ostatnich lat.
Zaczynałem w dwa tysiące jedenastym roku w Centrum Szkolenia Artylerii Uzbrojenia w Toruniu, później podpisałem swój pierwszy kontrakt w czternastym Dywizjonie Artylerii Samobieżnej w Jarosławiu, z którym jestem związany do dzisiaj. Zaczynaliśmy na sto dwudziestodwumilimetrowej haubicy samobieżnej dwa S jeden Goździk. Później przeszliśmy na armatohaubicę polskiej produkcji Krab o kalibrze stu pięćdziesięciu pięciu milimetrów i teraz oprócz krabów działamy również na armatohaubicy K dziewięć. K dziewięć jest produkcji koreańskiej i teraz właśnie mamy przyjemność działać na takim sprzęcie.
Podczas spotkania żołnierze zachęcali do wstępowania w szeregi wojska.
Warto być żołnierzem, jak najbardziej tak. Mogę to podkreślić z całą stanowczością. Dlaczego? Po pierwsze, to tak naprawdę moja prywatna misja, tak? Od zawsze chciałem zostać żołnierzem i to się spełniło. Po wielu latach, ale się spełniło. Jeżeli chodzi o to, dlaczego, Patriotyzm, po pierwsze patriotyzm, dwa, wydaje mi się, że jest to taka stabilna, stabilna praca.
Uczestnikom piknik przypadł do gustu. Podkreślali oni, że w naszym życiu ważny jest patriotyzm i dbałość o symbole narodowe.
To jest nasz najpiękniejszy sztandar. Wart wie, wielu żyć i musimy być wierni tym, co polegli. I nie pozwolić w tej chwili odebrać sobie tej suwerenności, wolności.
Bardzo warto.
Są super. Tak, naprawdę. Można wiele się dowiedzieć albo na przykład też wiele zobaczyć, jak to wygląda od środka. No <laughs> i też są emocje.
Piknik był też okazją do podziękowań żołnierzom Wojska Polskiego oraz złożenia hołdu tym, którzy wywalczyli nam wolną Polskę po pierwszej wojnie światowej.
Dziś z jednej strony dziękujemy żołnierzom za ich codzienną służbę. Dziękujemy też tym, którzy w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku wywalczyli nam wolną i niepodległą Rzeczpospolitą, bo to jedna z bitew, która miała się nie udać, ale cud nad Wisłą się stał i wygraliśmy z nawałą bolszewicką.
Pamięć o wielkiej chwale oręża polskiego, jakim była Bitwa Warszawska i obchodzony w tym dniu, obchodzone Święto Wojska Polskiego jest dla nas wszystkich bardzo ważne.
Piknik wojskowy, silna biało-czerwona, też jest dla nas bardzo ważnym wydarzeniem. I tutaj y, odczuwamy wdzięczność w stosunku do żołnierzy za ich codzienną, trudną służbę, bo musimy pamiętać, że nawet dziś około pięć tysięcy żołnierzy strzeże naszych granic. Sytuacja jest dosyć trudna. Tym bardziej słowa uznania dla ich codziennej służby.
Był pokaz musztry paradnej, na scenie zaprezentowali się orkiestra wojskowa oraz lokalni artyści. Przy tej okazji nie mogło zabraknąć pysznej wojskowej grochówki. Jerzy Strzyż, S T V Info.